Te Deum laudamus.
Niech będzie pochwalony Pan Bóg w Trójcy Przejaświętszej Matka Boża. Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku programu Wposłudze. Zanim powiemy bardzo ważne informacje od Pana Jezusa przekazane, pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Panie Jezu Chryste, proszę Ciebie z całego serca spraw, aby długość i jakość tego programu była zgodna z Twoją przeświętszą wolą i żeby wszystko było zgodne z Twoją przeświętszą wolą, to co będzie tu nagrywane, zgodne z przeświętszą wolą Pana Boga w Trójcy Przeświętszej Matki Bożej i tylko i wyłącznie na chwałę Pana Boga w Trójcy Przeświętszej Matki Bożej, teraz, na zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani Państwo, jak wiecie, jesteśmy w tym trudnym okresie ucisku, można powiedzieć większego ucisku Kościoła niż za komuny. Dużo większego bym nawet powiedział. Za chwilę Wam przytoczę słowa Pana Jezusa. Tradycyjnie już mówię do tych wszystkich z Państwa, którzy po przeglądnięciu nawet kilkunastu, kilkudziesięciu odcinków nadal nie rozumieją meritum. A meritum jest takie, że ja mogę mówić od siebie tylko wtedy, kiedy mam pozwolenie Trójcy Przeświętszej Matki Bożej. Natomiast wtedy, kiedy jest przekazana pełna treść, czy to przez Pana Jezusa, czy to przez Boga Ojca, czy to przez Ducha Świętego, czy to przez Matkę Bożą, to wtedy czytam tą treść i to nie jest moje orędzie, tylko to jest orędzie Pana Jezusa dla ludzi. Pana Jezusa dla ludzi. I na tym to polega. I jeszcze jedna rzecz. Nie ma czegoś takiego jak objawienia prywatne. Są objawienia Boże. Są objawienia Boże. Natomiast pokażcie mi, jakie objawienia, tak wracając do tych prywatnych, bo są wielkie dywagacje, jakie objawienia nie byłyby prywatne z drugiej strony. Przecież kiedy Pan Jezus na przykład objawia się jednej czy dwóm osobom i przekazuje im istotne, bardzo mocno istotne treści, to przekazuje tym dwóm osobom i prosi albo, albo żeby przekazały dalej innym osobom, albo żeby zostawiły to dla siebie i spisały. I na tym to polega. Objawienia masowe E, no to mieliśmy, czy to było cud fatimski, prawda, czy to, czy to było na przykład objawienia masowe były w Polsce w, Jabł- w Jabłoniu przed Gietrzwałdem. Później Matka Boża w tym ostatnim objawieniu powiedziała, że teraz idzie do Gietrzwałdu właśnie. No i tak to wygląda. Wtedy, kiedy bardzo dużo ludzi widzi Matkę Bożą i wtedy jest to objawienie masowe. Wszystko to, to są objawienia Boże. To są objawienia Boże. W takich objawieniach właśnie prywatnych, ale te objawienia prywatne musimy mówić, że są objawieniami Bożymi, pochodzącymi od Pana Boga, bo przecież mamy Trójcę Przenajświętszą, Bóg Ojciec, Pan Bóg, Pan Jezus, Pan Bóg i Duch Święty, Pan Bóg i Matka Boża. I to są objawienia Boże. I wtedy, kiedy mamy te objawienia Boże, to bardzo często są to objawienia właśnie w takim bardzo wąskim gronie lub dla pojedynczej osoby. No więc jak to nazwać? Czy nazwać to objawieniem zbiorowym? Nie, nazwać to objawieniem Bożym, ale dla osoby na przykład prywatnej, która ma przekazać te informacje dalszej grupie osób lub spisać gdzieś w dzienniku na czasy odleglejsze. I teraz, kochani Państwo, czytam Wam po raz kolejny mówiąc, już naprawdę więcej nie będę mówił, kropka w kropkę słowa przekazane przez Pana Jezusa, kochani, do Was. I Pan Jezus przekazał pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Drogie dzieci, dziękuję Wam za modlitwy w tych czasach ucisku i ataku rządzących i episkopatu na Kościół. Nigdy nie zaakceptuję limitu pięciu osób wpuszczonych na mszę świętą do domu mego Ojca, jak i przyjmowania mnie na rękę. Na stojąco mogą zaś tylko osoby chore i wiekowe. Modlitwami o godzinie dwudziestej. I teraz słuchajcie. Modlitwami o godzinie dwudziestej, czyli różańcem świętym i prawidłową koronką do Bożego Miłosierdzia, to jest dla Jezusa bolesnej męki, bo taka jest prawidłowa, tą prawidłową wersję z dzienniczkiem e, ukradła masoneria, e, to co święta Faustyna miała przekazywane przez Pana Jezusa, ale wiemy, że to jest dla Jezusa bolesnej męki, a w tej zakrzywionej wersji było dla Jego bolesnej męki, bo Rogaty bał się wymówić i nigdy nie wymówi słowa Jezus. Więc dla Jezusa bolesnej męki, pamiętajcie, wymodliłyście sobie, drogie dzieci, kolejną łaskę ze zdroju mego miłosierdzia. Liczba finalnie zakażonych koronawirusem do lipca wyniesie sześćset siedemdziesiąt tysięcy, to jest na tego pierwszego kwietnia, a już dzisiaj jest drugi, prawda?
A liczba ofiar tej choroby stworzonej przez masonów pięćdziesiąt trzy tysiące, czyli trzydzieści dwa tysiące mniej niż w poprzednim orędziu. W lipcu koronawirusa w mym polskim królestwie, królestwie już nie będzie. Jak widzicie, te złe liczby maleją i mogą nadal maleć dzięki waszemu zwróceniu się ku Bogu. Błogosławię was dłońmi Grzegorza. I zaraz wam powiem, w jaki sposób. Niech was błogosławi Jezus Chrystus. Amen. Błogosławię was dłońmi Grzegorza, nie oskarżajcie go o błogosławieństwo znakiem Krzyża Świętego. Widzę każdego z tych tysięcy maili, które mu przysyłacie. W tym i nie tylko w tym celu wyświęciłem mu osobiście dłonie. I tak to wyglądało. U mnie w pokoju modlitewnym, tu gdzie codziennie godzinami się modlę. Kocham was, wasz Król Jezus Chrystus. I te liczby przytaczam raz jeszcze. pięćdziesiąt trzy tysiące ofiar koronawirusa na dzień dzisiejszy do lipca w Polsce i sześćset siedemdziesiąt tysięcy zakażonych koronawirusem do lipca w Polsce. I tak to wygląda na dzień dzisiejszy. E, oczywiście inne modlitwy są bardzo mocno ważne i w innych godzinach, ale to Pan Jezus bezpośrednio ustalił, powiedział, godzina dwudziesta, jak najbardziej, różaniec i na różańcu tajemnice chwalebne i po różańcu koronka do Bożego Miłosierdzia. Intencje raz jeszcze przypominamy o ochronę siebie i swojej rodziny przed koronawirusem, ochronę swojej ojczyzny przed koronawirusem, oddalenie tego koronawirusa od swojej ojczyzny oraz zniszczenie tego koronawirusa. W tych intencjach podanych przez arcybiskupa Gądeckiego nie ma zniszczenia koronawirusa. Tylko jest o to, żeby ci ludzie, którzy są chorzy, wyzdrowieli. W tych intencjach, które podał Pan Jezus, to się po prostu wszystko w tym również zamyka, żeby ci ludzie byli zdrowi. Bo jeżeli koronawirusa nie będzie i zostanie zniszczony, to ludzie będą zdrowi. To jest logiczne. To jest logiczne. Kochani, i teraz tak, Pan Jezus mówi dalej, że statystyki zarażonych na świecie i ofiar są mocno zaniżane. Bardzo mocno. Pan Jezus mówi, że w Chinach na koronawirusa zmarło ponad dwadzieścia trzy miliony ludzi. Ponad dwadzieścia trzy miliony ludzi, kochani. To teraz zobaczcie sobie, jaki procent. Wiadomo, że tam tych ludzi jest mnóstwo, ale ponad dwadzieścia trzy miliony ludzi.
I teraz Pan Jezus prosi, dzisiaj mamy piętnastą rocznicę śmierci świętego Jana Pawła drugiego. I teraz, kochani, pamiętajcie, Pan Jezus prosi, abyśmy się pomodlili dzisiaj. Myśmy się modlili i Pan Jezus prosi, choć litanią do świętego Jana Pawła drugiego właśnie w tą piętnastą rocznicę jego śmierci. I teraz o co chodzi? Chodzi o to, że tak jak Matka Boża nieustannie jako Królowa Polski się za nami wstawia, u Boga Ojca, u Pana Jezusa, u Ducha Świętego i nas chroni, tak samo Pan Jezus jako Król Polski nie pozwolił na zrzucenie koronawirusa przez chemtrails, tak jak to zrobiono chociażby w tych północnych Włoszech, tak jak to zrobiono gdzieś tam w Hiszpanii, gdzie jest tyle tych ofiar i tyle tych chorych. Kochani, mamy szansę na to tą modlitwą właśnie codzienną o dwudziestej, nie o dwudziestej piętnaście, nie o dwudziestej trzydzieści. Te modlitwy również są ważne, ale kluczowa ta modlitwa, której należy pilnować naprawdę bardzo mocno, jak kluczy w kieszeni, bym powiedział, od domu, to jest godzina dwudziesta i codzienny różaniec i koronka do Bożego Miłosierdzia o godzinie dwudziestej. Kochani, jeżeli ktoś mi powie, że jest mm, zatłoczony swoimi obowiązkami jakimiś tam, to ja powiem, kochani, mamy codzienną posługę. Wykonujemy również zadania tam, gdzie nas Pan Jezus posyła, te, te zadania wykonujemy. E, mamy codziennie wiele godzin modlitw, bardzo wiele. E, msza święta przecież jest też. To jest najważniejsza modlitwa, bo przyjmujemy ciało Pana Jezusa. Jesteśmy tymi szczęściarzami, że u nas choć te pięć osób może być w kościele, choć to jest po prostu katastrofa dla naszej wiary, bo tak było w Niemczech i, i później powiedzieli, mało ludzi przychodziło do kościoła, to posprzedawali bazyliki, katedry i tak dalej i, i zrobili sobie z tego jakieś tancbudy typu tam dyskoteki i tak dalej. Bo powiedzieli, jak mało ludzi przychodzi, nikt nie przychodzi, to po co będzie kościół, sprzedamy na dyskotekę. No tak to wyglądało jeszcze niedawno w Niemczech. E, ogoniasty się przepotężnie z tego cieszy, że tak mało ludzi jest w kościele, e, że ciało Pana Jezusa jest profanowane poprzez podawanie na dłoń, bo jest, to jest najświętsze ciało Pana Jezusa i tylko wyświęcone dłonie kapłańskie mogą podawać ciało Pana Jezusa prosto do ust na klęcząco wiernym i nikt poza tym, nikt inny. Pamiętajcie, nikt inny. Natomiast Kodeks prawa kanonicznego nie zaznacza, że kapłan może was zmusić do przyjęcia Pana Jezusa na dłoń. Absolutnie nie. Macie prawo uklęknąć i przyjąć prosto do ust Pana Jezusa. W taki sposób, bo to jest jedyny godny sposób. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Chciałbym stanąć tutaj trochę w obronie, e, nawet trochę bardziej niż trochę w obronie akurat tutaj księdza profesora Guza, bo w tych rozmowach niedokończonych ostatnio cały czas tłumaczył właśnie o tym, że no to jak tak, to, to w autobusie może tyle, tu tyle, że chodziło o to, że no po prostu, że jak to jest z, z tym, że tylko pięć ludzi, pięciu ludzi w kościele i tak dalej, że to może być dużo więcej, przecież mogą być te odstępy bezpieczne i tak dalej, o przyjmowaniu Pana Jezusa właśnie tylko naklęcząco i do ust od kapłana i, i, od razu, i co zrobiono teraz z księdzem profesorem? No, przepraszam za to słowo, gnoi się go i to bardzo mocno. Bo jak ktoś głosi prawdę Bożą, jest za to karcony i prześladowany. I atakowany potężnie przez zło. Atakowany potężnie. Z każdej strony. E, nawet na jego e, uniwersytecie, tam gdzie wykłada, jest w, w tym momencie troszeczkę traktowany jak persona non grata. Kochani, chciałbym wam tylko powiedzieć, że jest to czas naprawdę ciężki, ale z tego czasu Polska wyjdzie zwycięsko. Tylko wszyscy Polacy muszą zwrócić swoje serca ku Panu Bogu i Matce Bożej. Powiem wam szczerze, ostatnio się popłakałem w kościele. Szczerze wam powiem. Eee, czekam na mszę świętą. Pięć osób już było. No i była też taka kobieta, siedziała e, z drugiej strony ławki. Ja wszedłem czterdzieści minut przed mszą i byłem w tej piątce. Ta kobieta już była, czyli już czekała tak długo. I wiecie co? I weszła jakaś kobieta chwilunie, dwie minuty przed mszą, a ta została biedna, wyproszona, a serce miała tak otwarte na przyjęcie Pana Jezusa. Z taką miłością wielką. Do tego doszło. Kościół prześladuje Pana Jezusa w tym momencie. I wszyscy hierarchowie, jeśli się nie ogarniecie, ja nie mówię, bo jest kilku biskupów naprawdę oddanych Panu Bogu. I oni są w tym momencie też prześladowani.
Są mocno prześladowani. Jeżeli się nie ogarniecie, nie padniecie krzyżem w modlitwie uniżenia i nie będziecie przepraszać Pana Boga za to, co robicie i nie nawrócicie się, zobaczycie, bo do lipca są ledwie trzy miesiące. Macie jeszcze szansę. Dlaczego zawsze robicie takie szopki, że udajecie, że robicie coś pobożnego, zamykacie się w swoich prywatnych pałacach, odprawiacie msze, ludzie mają patrzeć sobie w telewizji. Nie mogą przyjść do Pana Jezusa. Pan Jezus nie zaraża, nie zakaża. Tylko tego, do tego trzeba wiary. Co zarzuciliście już księdzu Guzowi? Że wiara teologiczna, że teologia, że tradycja Kościoła zaprzecza temu, co powiedział ksiądz profesor Guz. W jakim sensie? W takim, że powiedzieliście sobie, no bo, no, no bo ta hostia konsekrowana, to ona jest nadal jeszcze częścią chleba i tamte zarazki mogą się dostać i tego. Ludzie, jakiej wy jesteście wiary i wy nosicie sułtannę? Czy wy jesteście godni nosić tą sułtannę w ogóle? Bo to jest wasz strój na całe życie. Od Pana Boga dany. Nigdy przenigdy się nie zarazicie. Bo Pan Jezus nie zaraża, nie zakaża. Pan Jezus zawsze uzdrawia. Pan Jezus zawsze daje siły. Zawsze. Zawsze. Wtedy, kiedy przyjmujecie Pana Jezusa z godnością, na klęcząco i do ust od kapłana. Natomiast yy, nieraz widzę, na mszy przychodzą tacy ludzie, którzy, no powiem, są tak po prostu poubierani jak w skafandrach, że tak powiem, kosmicznych. Maski, nie maski, chustki jakieś tam, jakieś tam rękawice, coś, no po prostu no parodia. Eee, I po prostu ci ludzie w tym momencie e, raz, że nie idą w ogóle Pana Jezusa brać, e, dwa, że to pewnie jacyś wysłannicy z sanepidu lub jeszcze coś tam gorszego, bo e, biorą po prostu i, i tylko nawet nie wiedzą, kiedy mają klęknąć, nie wiedzą, kiedy mają wstać, nie wiedzą, jak się mają modlić. E, My się modlimy za służbę zdrowia, za sanepid, jak najbardziej. Ale kochani, to nie jest tak, że ten koronawirus sobie nagle wybuchł, bo to zostało stworzone celem depopulacji ludzi przez Ogoniastego.
I tak to wygląda. A to, co cały czas tłoczy się ludziom do głowy w telewizji w tym momencie, to jest jedna wielka bajka po prostu. To są baśnie wymyślane przez Jana Christiana Andersena, można powiedzieć w cudzysłowie. Bo liczba tych zakażeń, liczba ofiar w rzeczywistości na świecie jest dużo, dużo większa. Naprawdę. Popatrzcie, popatrzcie, ile w Chinach powiedziano, ile osób umarło, a ile w rzeczywistości. I tak to wygląda. Tak więc, kochani, dziękuję Wam wszystkim za te modlitwy, w szczególności o tej godzinie dwudziestej. Różaniec i koronka do Bożego Miłosierdzia. Tą modlitwą codziennie się modlimy. Jest to różaniec nieustanny, cały czas. I koronka do Bożego Miłosierdzia. I tu mamy bardzo wielką szansę, a Pan Bóg w swoim nieskończonym miłosierdziu, w swoim zdroju miłosierdzia cały czas wylewa te łaski na nas i cały czas po prostu dzięki tym modlitwom, dzięki postom, dzięki temu wszystkiemu cały czas ta liczba ofiar maleje. Tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, niech Was Pan Bóg w Trójcy Przeświętszej błogosławi i Matka Boża, i do kolejnego odcinka. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.